Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Długości boków trójkąta prostokątnego tworzą ciąg arytmetyczny, w którym środkowy wyraz jest równy osiem. Wyznacz długości boków trójkąta, oblicz jego pole oraz promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Czyli zobaczmy, mamy sobie jakiś tam trójkąt prostokątny. No, powiedzmy taki. O. E, mamy tak, tutaj będzie jakiś bok x, tutaj będzie osiem, tutaj będzie y. Tutaj też sobie zaznaczmy kąt prosty. No i wiemy, że środkowy wyraz jest równy osiem i wiemy, że to jest ciąg arytmetyczny, czyli mamy ciąg x, osiem, y. E, wiemy, że jest taka własność, że suma wyrazów skrajnych, czyli x plus y na dwa, daje nam zawsze wyraz środkowy, czyli osiem. Tak się dzieje w ciągu, w ciągu arytmetycznym. Druga własność, jaką tutaj możemy zapisać, to jest następująca. Twierdzenie Pitagorasa. Zobaczmy, x kwadrat plus osiem kwadrat daje nam y do kwadratu, czyli piszemy x kwadrat plus osiem do kwadratu daje nam y do kwadratu. Mamy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, coś takiego możemy bez problemu rozwiązać. No to do dzieła. Proponuję z pierwszego równania wyznaczyć y, czyli co robię? Mnożę sobie stronami przez dwa. Będziemy mieli zatem x plus y tutaj daje nam osiem razy dwa, czyli szesnaście. Teraz przerzucimy sobie x na drugą stronę, czyli mamy, że y to jest szesnaście minus x. No i teraz wyrażenie szesnaście minus x przerzucam na drugą stronę. Albo nie tyle co przerzucam, co podstawiam do drugiego równania szesnaście minus x wstawiam w to miejsce pod y. Czyli będziemy mieli x kwadrat plus osiem do kwadratu to się równa szesnaście minus szesnaście minus x do kwadratu. No i trzeba to policzyć, czyli jest x kwadrat plus sześćdziesiąt cztery to się równa. szesnaście minus x do kwadratu to ze wzoru skróconego mnożenia to będzie szesnaście kwadrat, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć, odjąć dwa a b, czyli dwa razy szesnaście razy x, czyli odjąć trzydzieści dwa x, plus x kwadrat, czyli no x kwadrat. Zobaczmy, że stronami x kwadrat tam się skraca i będziemy mieli takie wyrażenie sześćdziesiąt cztery, to może dwieście pięćdziesiąt sześć przerzucę na lewą stronę, czyli będzie sześćdziesiąt cztery odjąć dwieście pięćdziesiąt sześć równa się minus trzydzieści dwa x. sześćdziesiąt cztery odjąć dwieście pięćdziesiąt sześć, no to policzmy, ile to jest. Czyli mamy z lewej strony minus sto dziewięćdziesiąt dwa równa się minus trzydzieści dwa x. Podzielić na minus trzydzieści dwa, dzielimy na minus trzydzieści dwa, czyli zobaczmy, co nam wyjdzie. Minus sto dziewięćdziesiąt dwa podzielić na minus trzydzieści dwa równa się x. No i sobie dzielimy to wyrażenie, ile to będzie.
Wychodzi nam, że x musi być równy sześć, czyli długość boku x to jest sześć jednostek. No to już widać, że y możemy sobie szybko policzyć, podstawiając w to miejsce za x sześć, czyli nasz y to się równa szesnaście odjąć sześć, czyli dziesięć. Nasz y to jest dziesięć. Teraz zobaczmy, co od nas chcieli. Chcieli od nas, żebyśmy policzyli tak. Wyznacz długości boków trójkąta. To wyznaczyliśmy, to jest sześć, osiem i dziesięć. Oblicz jego pole. No to pole szybko liczymy. Pole tego trójkąta to będzie sześć razy osiem na dwa. sześć razy osiem na dwa. Czyli mamy sześć razy osiem to jest czterdzieści osiem, podzielić na dwa to jest dwadzieścia cztery. To jest pole naszego trójkąta, dwadzieścia cztery jednostki. Yy, oraz promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Promień okręgu opisanego, proszę Państwa, to jest zawsze połowa przeciwprostokątnej. Czyli promień okręgu opisanego, duże R to jest połowa przeciwprostokątnej, czyli pięć jednostek, no bo nasz okrąg wygląda mniej więcej no w ten sposób. Fakt faktem, ten odcinek, czyli połowa przez przeciwprostokątnej, to jest nasz promień, czyli on ma długość pięć jednostek. Zatem odpowiedzią jest tak, długość okręgu opisa-, opisanego to jest pięć jednostek, długości boków to jest odpowiednio sześć, osiem i dziesięć, pole naszej figury to jest, to są dwadzieścia cztery jednostki kwadratowe.